Witam Państwa w kolejnych dniu naszych wycieczek, naszych przejażdżek po Szczecinie, po tym pięknym mieście. W ten piękny dzień prima aprilisowy. I dzisiaj, jako że jesteśmy otoczeni przekazem politycznym ze wszystkich stron, postaram się przekazać Państwu najnowsze informacje z, z dziedziny polityki, polityki lokalnej szczególnie. Pierwszy news jest zaskakujący. Partia Konfederacja proponuje odnowienie pomnika, który stoi tutaj, czy stał, przepraszam bardzo, na placu Adamowicza, obecnym placu Adamowicza. Kiedyś to był pomnik za czasów niemieckich króla, teraz później był pomnik przyjaźni polsko-radzieckiej, a teraz grupa posłów Konfederacji zdecydowała się na projekt postawienia pomnika ofiar technik medycznych i różnych zastrzyków. Tak, tak, proszę Państwa, to nie jest błąd. Konfederacja apeluje o postawienie tutaj nowego pomnika o właśnie takim tytule. Nie wszyscy byli zgodni. Grupa pana Grzegorza powiedziała, że nie, zdecydowanie to jest zbyt dwuznaczne, tu trzeba postawić pomnik ofiar szczypawek. No ale niestety, mając zdecydowaną mniejszość w tej partii, frakcja pana Grzegorza nie zdołała przeforsować swojego pomysłu. Także nie będziemy mieli tu żadnych pomników ofiar szczypawek, tylko pomnik ofiar technik medycznych i różnych zastrzyków. W jaki sposób posłowie argumentują? Argumentują bardzo prosto, jako że błędy lekarskie są trzecią przyczyną zgonów na świecie. No tak oni mówią, ja o tym nie wiem, oczywiście wierzę, ja wierzę wszystkim, jestem łatwowierny i wierzę wszystkim politykom i dlatego uważam, że jeżeli tak jest, jak mówią, to taki pomnik powinien zdecydowanie tutaj stanąć.
Zbliżamy się w tej chwili do obrzydliwego punktu fast foodowego. Proszę Państwa, to nie są żarty. Fast foody powinny zostać zlikwidowane. I nie są to moje słowa. Są to słowa posłów Partii Zielonych. I oni właśnie wymyślili to. Musimy zlikwidować wszystkie fast foody tego typu. Jest to niezbędne dla zdrowia publicznego. W zamian za istnienie tych fast foodów proponujemy polskie bigosiarnie, pierogarnie i żurkarnie, tak? Które będą oczywiście państwowe, pod kontrolą Sejmu Rzeczpospolitej. Musimy zlikwidować te wszystkie problemy zdrowotne, tą otyłość, która bierze się z fast foodów głównie. No i Partia Zielonych zdecydowanie oponuje za takim właśnie rozwiązaniem.
Zbliżamy się w tej chwili do placu Batorego, tego brodatego, otyłego Węgra, który na nieszczęście był królem Polski. No i już grupa posłów Platformy Obywatelskiej powiedziała: nie, nie, panowie, Węgry nam się zaczęły źle kojarzyć dzisiaj. Nie możemy dalej promować pana Batorego. Musimy coś wymyśleć. No i udało im się, wygłówkowali. A w jaki sposób wygłówkowali? Wrócili po prostu do historii. A historia jest taka, że ten plac nazywał się kiedyś, tak, proszę zatkać uszy, Adolf Hitler Platz. Tak, to był Adolf Hitler Platz. I posłowie Platformy powiedzieli: panowie, musimy kontynuować tradycje historyczne. No, jednakże, że no nie wypadałoby w pewnym sensie nawiązywać, wracać do tej starej nazwy, ponieważ mogło być to źle odebrane przez pewne środowiska, to postanowiono iść na pewien kompromis, jak to się dzisiaj mówi, czyli innego kanclerza tu włożyć. No i stwierdzono, że najlepszym nazwiskiem będzie pani Angela Merkel. <laughs> Tak, posłowie Platformy Obywatelskiej są bardzo pomysłowi. Jak wam się podoba? Plac Angeli Merkel. Nawet można by spolszczyć. Plac Anieli Merkelowej, tak? Albo Merklowej, tak? Merklowa. No to nawet brzmi tak trochę z lalki Prusami, tak? Takie dzwonki biją po uszach. No, plac Anieli Merklowej. To byłoby osiągnięcie, prawda? No ale cóż oczekiwać po posłach naszej kochanej Platformy, jak nie tylko służenie polskim historycznym interesom.
Jesteśmy na ulicy Narutowicza i zaraz przedstawimy Państwu pomysły posłów i radnych Prawa i Sprawiedliwości. Nie zrobił czegoś złego. No właśnie. A dlaczego w Kaszubską skręcamy? Bardzo prostego powodu, dlatego że powstał nowy projekt likwidacji sądów. Tak, tak. Tu jest taki bardzo nieprzyjemny budynek. Sąd Okręgowy, Rejonowy Szczecin Centrum. Powstał projekt, który ja absolutnie popieram, zresztą popieram każdy projekt likwidacji sądów. A co w zamian? No w zamian oczywiście projekt, czy pomysł, który zlikwiduje potrzebę sądów. A mianowicie szkolenie wojskowe, szkolenie pistoletowe i karabinowe dla każdego ucznia szkoły podstawowej. Każdy musi umieć strzelać, tak? E, wszyscy obywatele powinni posiadać broń i w związku z tym sądy nie będą potrzebne, gdyż sprawiedliwość będzie realizowana na poziomie oddolnym, czyli ten postulat demokracji, władzy oddolnej będzie tutaj znakomicie reprezentowany i znakomicie realizowany. Precz z sądami. Ja to popieram, bo popieram wszystkie inicjatywy, tak? Wszędzie bym chodził z giwerą po mieście. Jakby mi jakiś facet ukradł pięć złotych, to bym go od razu zastrzelił. No? Nie uważacie, że to jest piękne? Taki dziki zachód, taki dziki Szczecin.
Teraz muszę powiedzieć o następnym projekcie skrajnie prawicowej, może nie partii, ale środowiska tak zwanego kamrackiego, o którym niedawno się dowiedziałem. I to środowisko chce zmienić ulicę, znaczy nazwę ulicy Narutowicza. Nie podoba im się ta ulica. W związku z tym środowiska kamrackie zaproponowały zmianę nazwy Narutowicza na Eligiusza Niewiadomskiego. I ja ten pomysł popieram, bo popieram każdy pomysł. Lubię zmiany, lubię, jak coś się dzieje w biznesie, tak? Nie lubię zastoju, tak? No i niech się zmieni Narutowicza na Niewiadomskiego. To będzie świetna, świetna zabawa. Moi drodzy, ech, nie chcę być złym prorokiem, ale ostatnio pojawiła się taka inicjatywa, żeby wśród wszystkich dwukierunkowych ulic a, wydzielić tak zwaną trzecią drogę. Jest to pomysł oczywiście, no przede wszystkim marszałka Gałowni, po polsku mówiło Hołownia, czyli mózgowca, żeby środkiem jeździły tylko elity, a po bokach plebs, czyli tacy jak ja i wy. I moim zdaniem wcale nie jest to taka zła inicjatywa, bo przecież elity powinny mieć swoje przywileje w tym kraju. Nie uważacie tak?
Jesteśmy, moi drodzy, w dzielnicy Szczecina, która ma charakter akademicki. W związku z tym nie mógłbym być sobą, prawdziwym dziennikarzem szczecińskim, prawdziwą szczecińską osobowością, gdybym nie wspomniał o bardzo ważnej sprawie. Mianowicie ostatnia inicjatywa lewicy, a szczególnie ministra Wieczorka, który jest lewicowcem i ma tak samo jak ja serce po lewej stronie, zaproponował nową reformę edukacji. A edukacja ma się ma polegać na tym, że nie tylko ludzie będą studiowali. Do studiów będą również dopuszczone dwa gatunki małp człekokształtnych, a mianowicie szympansy i orangutany. I ja uważam, że to jest dobry pomysł, gdyż moim skromnym zdaniem wielu ludzi, nawet publicznych osób, wykazuje mniejszą inteligencję zarówno do orangutanów, jak i szympansów. Także brawo dla inicjatywy pana ministra Wieczorka. On jednak zna się na edukacji. To jest człowiek, właściwy człowiek na właściwym miejscu. Pochodzi on ze Szczecina. W związku z tym, jeśli moje serce bije po lewej stronie, to muszę go popierać. Popieram z całych sił. Ma pan mój głos w tych projektach, panie ministrze. No ale inicjatywa ministra Wieczorka nie jest jedyną inicjatywą edukacyjną. Jest jeszcze jedna inicjatywa. Ona jest związana z tym, że połowa uczelni, co najmniej połowa uczelni powinna zostać przerobiona na uczelnie rolnicze, gdyż rolnictwo oczywiście to podstawa naszego rozwoju, naszej egzystencji. I w związku z tym Wszystkie politechniki będą od tej pory politechnikami rolniczymi i wszystkie stanowiska, jakie będą do obsadzenia, będą obsadzone oczywiście działaczami P S L-u. I ja uważam, że to są ludzie najbardziej kompetentni. Dlatego popieram. Popieram wszystkie inicjatywy, nie tylko zdrowe, ale też niezdrowe. Chociaż oczywiście to nie jest niezdrowa inicjatywa, ale bardzo zdrowa. No i drodzy Państwo, mijamy w tej chwili liceum numer jeden w Szczecinie, starą poniemiecką szkołę. No i oczywiście następny projekt edukacyjny. Jakoś nie mogę się odczepić od tych projektów edukacyjnych. Partia Ukraińców w Polsce już istnieje i ta partia zaproponowała takie rozwiązanie, jako że Ukraińcy stanowią już dziesięć procent ludności Polski. No musimy mieć własne szkoły i podsta-, po-, powstała taka inicjatywa, aby właśnie liceum numer jeden, jako to najbardziej charakterystyczne w Szczecinie, zostało po prostu oddane pod edukację ukraińską. I ja uważam, że to jest bardzo dobry pomysł. Uważam, że należy ten pomysł popierać, dlatego, dlaczego, że, dlaczegożby taka poważna mniejszość narodowa nie miała własnych praw tutaj w naszym kraju?
Prawdopodobnie wszyscy ludzie dobrej woli zgodzą się ze mną. A my naszą przygodę z dzisiejszym Prima Aprilisem zakończymy przy magnoliach. Bo magnolie w Szczecinie na szczęście nie są żartem prima aprilisowym, a można je podziwiać, razem się z nimi sfotografować, co niewątpliwie pobudza nasze poczucie estetyki i związku z naturą.
I amatorzy magnolii. O, amatorzy magnolii z dziesięcioprocentowej mniejszości szczeciniaków. Pewnie się domyślacie, o kim mówię. A przed nami jeszcze jedna magnolia. Zielonka. Jedziemy. No i tak dojedziemy powolutku do tej magnolii i się tutaj pożegnamy. No tam, tam, tamta trochę ładniejsza, znaczy jakby większa jest. No to już dzięki za spacer. Trochę nietypowy, ale będzie coraz więcej na moim kanale rzeczy nietypowych. Mam nadzieję. Trzymajcie się, do następnego razu.